Kino pod chmurką na zamkowym dziedzińcu? Czemu nie? To wyjątkowa okazja, aby przeżyć niezapomniany filmowy wieczór w magicznej scenerii zamkowych murów. 3 sierpnia o godzinie 20:30 wyświetlamy dramat kryminalny pod tytułem Wszyscy wiedzą w gwiazdorskiej obsadzie z Penelope Cruz i Javierem Bardem. 18 sierpnia o godzinie 20 odbędzie się filmowy seans pod tytułem Szczęście Mikołajka. Będzie możliwość zakupienia popcornu i zimnych napojów w kawiarni. Letnia potańcówka na zamkowym dziedzińcu już 9 sierpnia. Zapraszamy do wspólnej zabawy przy muzyce. Gwarantujemy dobrą zabawę i obficie zaopatrzony bufet zamkowy. 24 sierpnia zapraszamy na koncert operowo-operetkowy w wykonaniu uczestników Międzynarodowego Kursu Wokalnego pod dyrekcją pani profesor Gabrieli Silwy, który po raz czwarty odbywa się na Toszeckim Zamku. W ostatni dzień wakacji zapraszamy na rodzinny festyn pełen atrakcji. 1 września przygotowaliśmy wiele zabaw i niespodzianek dla dzieci i dorosłych. Będzie sfera dziecka, dmuchańce, malowanie buziek, bańki mydlane, warsztaty pszczelarskie, teatrzyk dla dzieci, animacje na scenie, występ muzyczny, rodzinne zwiedzanie zamkowej wieży. Zaprezentujemy Państwu nowy kącik ekologiczny przy zamkowej wieży, dofinansowany ze środków Fundacji Orange. Będzie można zakosztować smakowitości z zamkowej kawiarni. Nie zabraknie kręconych ziemniaków, kiełbasek z grilla czy waty cukrowej. Dołącz do nas i spędź niesamowity dzień.